Cześć, dawno się nie widzieliśmy. W tym tutorialu chciałem Was nauczyć tak zwanego flower fana. Jest to kolejny wachlarz, ale jest on dość nietypowy. Nie będzie to polegało na, powiedzmy, pokazaniu pipsów, tak? Tylko po prostu rozłożeniu kart troszeczkę inaczej. A mianowicie mniej więcej tak. I cóż, słowo wstępne. Nie zrobicie tego ruchu nowymi kartami, ponieważ będą za bardzo Wam będzie się ślizgać tutaj na palcach. Dlatego zacznijcie od starszych kart, najlepiej jakieś tam najstarsze jakie macie, a potem przejdźcie, czyli od tyłu idźcie, tak? Bierzcie starsze i po kolei idźcie na średnie i troszeczkę nowsze, ale czysto nowymi kartami tego nie zrobicie, nie jesteście tego w stanie zrobić. To zdanie jest podzielone również przez twórców tego ruchu oraz ludzi, którzy bawią się tym ruchem już kupę czasu. Zatem zapraszam Was do nauki. Pierwsze co to grip. Zatem będziemy pozycję taką startową mieli. Prawa ręka to jest moja kciuk, serdeczny, środkowy i tak tutaj klasycznie położony wskazujący. I teraz co chcemy zrobić? Z tej pozycji kładziemy talię tak. Zobaczcie, gdzie trzymam. Środkowy jest zupełnie tutaj na krawędzi, nawet wystaje, tak? Czyli łapię jakby w połowie środkowego. Potem jest, od razu nad nim jest wskazujący. I tutaj kciuk, zobaczcie, też tak w połowie. Dlaczego? Ponieważ karty będą tak jakby kręcone i musi druga część tych kart się znaleźć o połowie, czyli tutaj będzie się zaczynać i tak będziemy kończyć. Tak? Czyli to wszystko musi tu zmieścić. Czyli zaczynam tak w ręce i tak łapię, jak pokazałem. Jeszcze pod drugim kątem potem pokażę. I co dalej robimy? Jak jesteśmy w tym gripie, bierzemy trzy palce tutaj. Serdeczny, środkowy, wskazujący. Tu. I kciuk z drugiej strony. Tak? Kciuk z drugiej strony. I teraz ściskamy te karty o tak. Tak, że one będą chciały jakby tak wypadać. I to jest bardzo ważne. Nowych kart, właśnie tutaj też problem z nowymi kartami, ponieważ ich tak za bardzo nie ściśniemy. Muszą być bardziej elastyczne, a bardziej elastyczne karty są karty zużyte. Czyli grip, ściskam i teraz tak kładę. Tak? Tak było prosto, a teraz położone jest. Czyli grip, ściskam, kładę i powoli wypuszczam. O, Powoli wypuszczam karty. I taki efekt powstaje. Jeszcze raz. Grip. Ściskam tak. Zobaczcie mniej więcej. Tak. I wypuszczam. I jednocześnie drugą ręką pracuję. Zobaczcie, jak moje rączki pracują przy okazji. Nie? No tutaj już mi się troszeczkę pokleiły karty, to nie będzie taki super wachlarzyk, ale coś takiego, mniej więcej coś takiego chcemy uzyskać. Tutaj jeszcze bardziej można pociągnąć, żeby to bardziej takie koliste było, no ale półkoliste też może być do zaakceptowania. No i powracając, druga perspektywa. Jestem w gripie, jak pokazałem wcześniej. Tak. Ściskam, kładę i zobacz. I kciuk trzyma wszystko. Z drugiej strony inne palce. Powstaje wachlarz. Podejrzewam, że ciężko będzie Wam to utrzymać na początku. Czyli jak będziecie robić, to będą Wam wypadać karty, bo tu ciężko, tutaj się ślizga, tutaj wszystko się ślizga. Już prawie już mi tutaj wylatują karty, no ale troszeczkę wprawy powoduje, że jakoś je tam jeszcze trzyma. I teraz, cóż, nauczcie się tak. Możecie potrenować coś takiego, że po prostu nie trzymając tak kart, spróbujcie je tak ospringować, tak? Mniej więcej taka rzecz się dzieje, robiąc, o, tak? To jest to samo springowanie, tylko że utwierdzone między palcami, tak? O. I na koniec znowu, tak? Patrzcie teraz na jak moje ręce pracują, czyli wydaję, wydaję, wydaję i kręcą mi się ręce, tak? Tak, czyli zaczynałem lewą ręką, zaczynałem tak, kończyłem tak. Lewa ręka, zobaczcie, jest w takiej pozycji, wyginam i pracuję. Jeszcze raz. Tak. I tak. I macie fajny wachlarzyk nowy. Myślę, że więcej tutaj do tego ruchu nie będę miał nic do dodania. Zatem wszelakie pytania zalecam, żebyście pisali na fanpage'u. Link podany będzie poniżej. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, nie zapomnijcie subskrybować. I miłej zabawy z tym ruchem. Jest to bardzo fajny ruch. Troszeczkę niszczy karty, więc uważajcie na to. Ja go stosuję raczej rzadko, ale był to też jeden z pierwszych ruchów, jakich się nauczyłem. Zatem dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.